Dzień dobry drodzy widzowie, ja nazywam się Paweł Pagacz, a to będzie podcast na temat Rusz tyłek, zanim będzie za późno. Ktoś kiedyś, ale nie tak dawno, napisał nam w komentarzu pod którymś podcastem, że dywidenda to takie kieszonkowe tyle, że dla dorosłych. Myślę sobie, wow, ciekawe spostrzeżenie, bo dotychczas traktowałem dywidendę jako źródło finansowe, które może zasilić kolejne inwestycje dywidendowe. I w tym rzecz, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki my faktycznie chcemy osiągnąć cel, korzystając z rynków finansowych. To też będzie nasz punkt wyjścia. Większość z nas, inwestorów, stosuje jedynie ogólnikowe stwierdzenie, że jestem na giełdzie po to, aby zarabiać pieniądze. Nie mówi się ile pieniędzy i w jaki sposób, bo to jest jakby drugorzędne znaczenie naszych działań. Tymczasem, aby zarabiać, musimy wiedzieć, jakie pieniądze chcemy zarabiać. Do tego dobierzemy sposób zarabiania tych pieniędzy. Podam kilka przykładów. Znam inwestora, który na inwestycje giełdowe przeznacza 1000 zł miesięcznie. Czy to dużo, czy nie, to już indywidualna sprawa każdego z nas. Dopłaca do rachunku tyle, bo tyle może bądź tyle chce dopłacać. I ten 1000 traktuje w następujący sposób. Każdy 1000 zł wydanych przeze mnie na spółkę dywidendową o minimalnej stopie dywidendy 10% jest dla mnie gwarancją zarobku 100 zł z tego kapitału każdego roku z możliwością wzrostu tej wartości w czasie. Czyli inwestujecie, drodzy słuchacze, 1000 zł bezpowrotnie i w zamian za to macie 100 zł pasywnego dochodu każdego roku bez dalszego udziału waszej pracy. Z mojego punktu widzenia, jako obserwatora rynków finansowych, takie podejście jest sposobem na budowanie własnej emerytury, która będzie niezależna od systemu finansowego państwa, a więc popularnej emerytury z ZUS. Policzmy to jednak mniej więcej na oko, bo dokładnie wyniku na przyszłość policzyć się nie da. To, na co możecie liczyć, to na fakt, że przy dobrych spółkach dywidenda powinna być podwojona co mniej więcej 10 lat. Dzisiaj zainwestowane 1000 zł w naszym przykładzie za 10 lat da Wam 200 zł pasywnego dochodu rocznie. Ile zatem potrzebujemy dzisiaj kapitału w spółkach dywidendowych, aby mieć za 10 lat mniej więcej 2000 zł wypłaty kieszonkowego miesięcznie? Rocznie to 24 tysiące złotych. Aby to osiągnąć, dzisiaj jednorazowo musielibyśmy zakupić aktywa dobrej spółki dywidendowej za 120 tysięcy złotych. Inwestorzy z małym kapitałem naturalnie już mają duży problem, ale jeżeli popatrzymy na nasz przykład, to inwestor zaczynający w wieku 30 lat, odkładając 1000 zł miesięcznie, w wieku 40 lat będzie miał, lekko mówiąc, osiągnięty cel, bo naturalnie wcześniejszy kapitał oraz wcześniejsze dywidendy już na niego będą pracowały.
Zauważmy, że w wieku 40 lat może zaprzestać wpłacania 1000 zł miesięcznie, bowiem sama reinwestycja dywidend zapewni mu cykl wpłat przez kolejne lata. Jeżeli nasz inwestor będzie się trzymał tego cyklu, to przy przysłowiowym przejściu na emeryturę w wieku 60 lat będzie mógł liczyć na kilka tysięcy złotych emerytury miesięcznie za 10 lat pracy wykonanej pomiędzy 30 a 40 rokiem życia. Im wcześniej więc zaczniecie działać, tym po prostu lepiej. Inny przykład i inny inwestor, właściwie spekulant, jakich dzisiaj trudno spotkać. Jeżeli uważacie, że 5 transakcji dziennie to dużo, to on robi ich od kilkunastu do kilkudziesięciu dziennie. Spekuluje na akcjach, spekuluje na forexie, gdzie i tylko jak się da. Jego kapitał to istna sinusoida zmierzająca raczej do zera, a wznosząca się wyżej po każdym uzupełnieniu rachunku. Na moje pytanie, dlaczego tak robi, a nie inaczej, nie potrafił dać na początku odpowiedzi. Później powiedział, że, cytuję, to w sumie niezła adrenalina, a może mi coś w końcu na dużą kasę wyjdzie. Mówię, no dobrze, to teraz żyjesz z pracy na etacie, a próbujesz spekulować na giełdzie. Chcesz się szybko dorobić? Powiedział, że tak. I tak to już trwa 3 lata. 3 lata miotania się w miejscu. Giełda może zaspokajać różne nasze potrzeby, w tym dawać ułudę marzeń o szybkiej możliwości wzbogacenia się, mniej więcej jak totolotek. Niestety to tylko ułuda, a giełda nie jest wcale tak efektywna, jakby się chciało. To, co teraz, drodzy widzowie, wam powiem, to efekt lat wysiłków, błądzenia, poszukiwania, szkolenia się, rozmów z najlepszymi, w tym również dojrzewania nas jako ludzi i inwestorów prowadzących dla was PPCGStock. Nie istnieje droga na skróty. Najwięksi inwestorzy nie spekulują, traktując rynek jako miejsce do systematycznego bogacenia się w okresie liczonym w latach, a nie minutach na wykresie. Najwięksi inwestorzy, a zarazem ludzie najskuteczniejsi na rynku, zajmują się skupowaniem aktywów tanio, następnie zawracaniem ceny i kreowaniem trendu wzrostowego. Tajemnicą ich sukcesu jest zarabianie pieniędzy w długich okresach czasu, przy czym ich głównym zadaniem jest skupienie maksymalnie tanio dowolnych upatrzonych akcji i sprzedaż ich w okresie hossy po cenach o setki procent wyższych tłumowi. Tłum zaś myśli, że złapał Pana Boga za nogi, bo ceny akcji rosną średnio po kilka procent tygodniowo, a dodatkowo pan w banku pokazał jeszcze doskonałe wyniki ich funduszu w okresie 3 ostatnich lat. Szkoda trzymać pieniądze na lokacie, bo tam 0% od 3 lat, a fundusz zyskał przecież 300%. I każdy widzi już te wydane, jeszcze nie zarobione pieniądze, więc czas zacząć, bo kiedy jak nie teraz.
Grać w cieniu największych graczy to jedyna droga do celu, jakim jest osiągnięcie sukcesu finansowego na rynkach. Dajcie sobie na to jako inwestorzy wiele lat, na przykład robiąc plan na najbliższe 20 lat. Możecie to robić z PPCGStock albo i bez nas. Rynek jest w pełni wolny. Ważne, abyście podejmowali dobre decyzje, które wykreują dla Was pieniądze z rynków, które następnie będą systematycznie pracowały dla Was. Jako takie kieszonkowe dla dorosłych, mniejsze bądź większe, chociaż wolałbym, aby były zdecydowanie większe. Trzymajcie się, to wszystko na dzisiaj. Jedziemy po sukces. Cześć!